Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Od rana nie najlepsza informacja. Ten kurczaczek taki ledwo żywy, co tutaj był u malutkiej, niestety padł. Pod nią był, no to było do przewidzenia, bo on nawet z budowy coś było z nim nie tak. Niestety te jajka, co ona ma, to są te od czarnej, tej stąd, powyziębiane. I nie wiem, czy coś jej się tam jeszcze ukluje. Edziu, ja wiem, że ty masz parcie na szkło, ale to za chwilę cię pokażemy. Tutaj ta sobie dobrze radzi, prowadza te kurczaczki, trochę słomy ma tutaj dużo, ale tutaj nie ma podłogi, no to tak już jest. Trzeba jej często wodę wymieniać, bo szybko ją zapaskudzi, ale cały czas chodzi z tymi kurczaczkami, je tutaj prowadza i sobie tam wydziubują. Jeszcze parę dni i pewnie ją się puści na wolność całkiem. Króliczek ma się dobrze. Dobrze się masz? Trochę ci ciepło na pewno na tych deseczkach, ale zaraz idziemy robić ci nową budę. A tutaj ta kurka zeszła z jajek kaczych, ale gdzieś tu ją przed chwilą widziałem. Zaraz pewnie wróci, bo ona tak schodzi na chwilę. 15 minut, jakieś 20 i wraca. Dobra, bierzemy się za robienie budy dla królika. A dzisiaj taka akcja z tych palet. Muszę odbijać te deseczki, żeby tak o zostało i potem flexem się weźmie i poucina te gwoździe. No eleganckie to są sklejeczki, będzie miał budę jak ta lala. Przód oczywiście się zrobi z siatki. I takie pytanie do was, bo myślę, żeby dół mu też zrobić z takiej gęstej siatki, żeby tamte jego odchody wszystkie zlatywały na dół. Tutaj widziałem u jednego gospodarza, tak ma zrobione i sobie chwali. Coś wiecie na ten temat? Czy to nie jest źle, to dajcie znać w komentarzu, czy mu robić całą podłogę, czy właśnie z takiej siatki. Edziu, wody jeszcze nie odpalamy, to już jeszcze południa nie ma. Wodę to dopiero na wieczór. Robota przy tym to jest dosyć nudna i żmudna. Po prostu o, i po kawałku trzeba sztukać i odbijać, no. Co tu dużo opowiadać. I kolejna paleta zrobiona. O, włączyłem kamerę, już Edziu na mnie. Kolejna paleta zrobiona. To już połowa za mną. 3 poszły, 3 przede mną. Ale teraz chowam się do domu na jakieś pół godzinki. Kawkę sobie zrobię, bo równo południe wybiło. Jak wiadomo, w południe nie wolno robić, bo jeszcze południca przyjdzie i przydusi. To ja się tam wolę przed nią schować.
To się włączę po przerwie. No kawę poszedłem sobie zrobić, a łobuz do lasu wyleciał. Ale go zawołałem, to przyszedł. Dlatego go w końcu nie zamykam za karę, bo zawołałem, to przyszedł, żeby mu się nie kojarzyło, że go wołam, to go zamykam od razu. Ale patrzcie, jak się zziajał skubany. Jakoś się udało to poodbijać, ale ciężko to szło. Aż mi normalnie ręce mdlały od tego młotka. No ale dobra, poodbijane i teraz trzeba te gwoździe poobrzynać. To lecę po fleksa i co, bierzemy się za robotę. Udało się. Żmudna to robota, ale poszło. Te gwoździki tu nawet jak wystają, to one palcami się urywają. To przygotowane, akurat skończyłem, zadzwonił sąsiad. Pojechałem do sklepu, kupiłem 140 metrów takich łat drewnianych. Sąsiad jedzie ciągnikiem, za chwilę powinien być. To mi przywiezie. No i będzie można robić już konstrukcję. Perełka w końcu do chałupy przyszła i ją zamknąłem i na razie nie będę jej puszczał, bo wyobraźcie sobie, perełka całe dnie, całe noce na dworzu, a w domu mi mysza lata po stole, no. Perełka, musisz ją wygonić, bo tutaj myszy nam niepotrzebne. Jeszcze twoją karmę wyjedzą i co będziesz jeść? No myszy wtedy. <laughs> Ta mysza, o, w tamto szparę ucieka i orzeszki sobie nosi. Normalnie z paczki powyjmowała i sobie tam nosi. Więc perełka, bojowe zadanie masz. Perełka w domu, towar przywieziony. Tutaj mamy 100 metrów razem tych łat. Co ty, Edek, do końca idziesz? A tutaj parę takich cieńszych kupiłem, to na jakieś drzwiczki. Takie rzeczy się przyda. Dzisiaj taki najnudniejszy, najbardziej żmudny proces przygotować materiał do tej budy dla królika. A zobaczymy, co u niego, bo nie zaglądałem do niego dawno. Co jak tam, królik, trzymasz się jeszcze w tej budzie starej? Jako tako, ale żeś wyjadł paszy i wszystkiego, prawie pusto masz. Zaraz ci nasypię. No, jeszcze z 2-3 dni się tu przemęczysz i gotowe będzie. Koleżanko, a ty co tu wyprawiasz? Zgubiłaś się? Do tej przyszłaś? Kwoczka tam sobie siedzi. Dobra, zostawię im na razie otwarte, bo kury już się schodzą do kurnika pomału. To może wyjdzie sama, bo tam zaraz czarna by mi oczy chciała wydrapać, jakbym tam wlazł. Malutkie jest mi szkoda, bo ona te jajka miała po czarnej. Teraz siedzi na tych, co zostały.
Ale one słabo wyglądają. Dzisiaj je prześwietlałem prawdopodobnie. Te kurczaki zamarły, no jeszcze do jutra dam jej na tym posiedzieć. A jutro rano jest targ. Pojadę na targ, może kupię jej jak będą. Z 2-3 pisklaczki i jej podmienię. Bo dzielnie siedziała, te co są u czarnej, co się wykluły, to ona wysiedziała tak naprawdę. Ale teraz bez pisklaka zostanie. Co zrobić? A ta jak? Ta dobrze siedzi. Dobra, jeszcze u białej trzeba sprawdzić. Tym białoczubom jak już ładnie pelerynki porosły. Już takie kapelusze jak się patrzy. I biała twardo siedzi, jeszcze wodę paszę ma. To wychodzimy, żeby jej tu się nie pozłaziło te towarzystwo. Edzio by chętnie je teraz pozaganiał do kurnika. Ale na szczęście jest ogrodzenie i nie ma takiej potrzeby. Same się, Edziu, zejdą, nie musisz ganiać. I po moim ulepszeniu najnowszym, chyba wam nie pokazywałem jeszcze. O, tutaj ten drucik dorobiłem trytytki i te małe też nie wychodzą raczej. O, jakaś tam wylazła ze dwie. Ale dzisiaj tu ciągnikiem wjeżdżaliśmy, wyjeżdżaliśmy, trochę ta brama była otwarta, to może wtedy wyleciały, bo jak przywoziliśmy te łaty na konstrukcję, jeszcze parę takich słupków grubszych. Jutro może się przywiezie i będzie wszystko. A co do jajek, to dzisiaj 3 sztuki, bo większość jeszcze za młoda. Raz, dwa, trzy siedzą na jajkach, jedna ma pisklaki i ze dwie dzisiaj chodziły, już kwoczały, jakby gniazda szukały. No to nic dziwnego, że jajek mało. Perełka, myszy po chałupie harcują, a ty tylko byś na kanapie leżała i się bawiła najlepiej. Perełka, za robotę się weź w końcu, a nie tylko głupoty i zabawa ci w głowie i wylegiwanie się. Co o tym myślisz? O. Wieczór się zbliża, trzeba iść podlewać, ale jest sukces. Znalazło się to ustrojstwo w konewki. Co, Edek, idziesz ze mną podlewać? No pewnie tak, jak żeby inaczej. Uda mi się tak wcelować? Pewnie nie. O. Co jak co, ale podlewania to Edziu nie odpuszcza. Sam podlewał. Proszę bardzo. No teraz to będą dorosły, co? Kurą bramę otworzyłem, żeby te uciekinierki mogły się zejść. I żeby Edziu im tam nie przeszkadzał. To włączę. Ha. Znowu się nabrał, ale dobra, już mu włączę. I co, działa? Czy nie działa? Działa.
I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Dzisiaj dużo było takiej żmudnej, nudnej roboty. Nawet nie było co za dużo z tego nagrywać, bo co wam będę nagrywał, jak młotkiem stukam pół dnia, żeby to porozbijać. No ale elegancko porozbijane. Jeszcze tylko gwoździe gdzieniegdzie trzeba będzie dopiłować, bo nie mogą tak wystawać jako na przykład tutaj. Ale to na spokojnie, część towaru zwiezione. Jutro może się dowiezie resztę i się ruszy z budową. O. A ten łobuz dalej lata. Jemu to się nigdy nie znudzi. Jeszcze z pół godzinki sobie polata, zanim to zakręcę. Przynajmniej drzewka mi się podleją, bo jest tak sucho, że nie wiem. A ja się z wami żegnam. Na dzisiaj to wszystko i mam nadzieję, że do zobaczenia jutro.